My robimy te, my robimy te, my robimy te, my robimy te, my robimy te. My robimy te manewry tu, dwa, zeszłaś w dół, więc zejdź jeszcze raz. To ten ruch, który tak dobrze znasz, to dla klubów i dla ulic wszystkich nas. My robimy te manewry tu, dwa, zeszłaś w dół, więc zejdź jeszcze raz. Jeszcze raz. Ten ruch, który tak dobrze.
Baczność!
Jesteś z nami?
Na prawo, patrz! Powiedziałem baczność, powiedziałem spocznij.
Wicestarostę Powiatu kutnowskiego, pana Konrada Głuchowskiego. Witam bardzo serdecznie. Witam bardzo serdecznie prezydenta miasta Kutno, pana Zbigniewa Burzyńskiego.
Witam wszystkich, dziękuję za zaproszenie do głosu. To był aspekt bardzo ciekawy, jeśli chodzi o ćwiczenia. No dodatkowo było tutaj zdarzenie z pociągiem, no to rewelka, pod tym względem bardzo mi się podobało. Jakichś takich większych błędów, jeśli chodzi o przebieg ćwiczeń, ja nie będę tutaj wynosił. Minimalne tam drobiazgi były, jakieś uwagi, ale to sobie podsumujemy we własnym gronie. Ćwiczenia są po to, żeby
Myślę, że mamy dobry materiał zarejestrowany, bo mieliśmy i media, i własne kamery, które rejestrowały te dzisiejsze ćwiczenia i będziemy na pewno jeszcze szczegółowo je analizować i musimy je organizować po to, żeby lepiej współpracować z sobą podczas szerokich działań ratowniczo-gaśniczych. Szanowni Państwo, ja nie chcę przedłużać. Pozwolę sobie jeszcze tylko podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w przeprowadzenie dzisiejszych ćwiczeń. Także współpracowali z nami dzisiaj podczas ćwiczeń również i strażacy z Wojskowej Straży Pożarnej, współpracowali policjanci, służby kolei, ratownicy medyczni. Za to zaangażowanie podczas tych dzisiejszych ćwiczeń chciałem wszystkim bardzo serdecznie podziękować. Myślę, że bardzo cenne ćwiczenia dzisiaj mieliśmy rzeczywiście możliwość praktycznego zobaczenia, jak wygląda zderzenie samochodu z lokomotywą, nazwijmy. Także cenne, cenne ćwiczenia, bardzo serdecznie dziękuję również i za zaangażowanie służbom kolei. Z mojej strony tyle. Dziękuję wszystkim za przybycie, za obecność, za ćwiczenia.
Jesteś z nami?
W chwili obecnej prowadzona jest resuscytacja krążeniowo-oddechowa, czyli popularnie nazywana również reanimacją. Prowadzą ją strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej zgodnie z wytycznymi dotyczącymi pierwszej pomocy kwalifikowanej i polega ona na wykonywaniu 30 uciśnięć klatki piersiowej, czyli zastąpieniu pracy serca i połączeniu tego z dwoma oddechami 100% tlenem za pomocą takiego urządzenia, które nazywa się workiem samorozprężalnym. W ten sposób strażacy zastępują układ krążenia, niepracujące i niefunkcjonujące serce poszkodowanego, zapewniając odpowiednie krążenie w mózgu, dzięki czemu poszkodowany ma szansę przeżycia. Po 30 uciśnięciach wykonywanych na klatce piersiowej wykonuje się dwa oddechy ratownicze. W przypadku, jeżeli ratownicy są zmęczeni, a faktycznie dwuminutowe prowadzenie tych czynności wiąże się po pierwsze z dużym zmęczeniem, a po drugie również ze spadkiem skuteczności uciskania klatki piersiowej, dochodzi do zmiany tych ratowników. Tak więc strażacy Ochotniczej Straży Pożarnej, jak i Państwowej Straży Pożarnej posiadają na swoim wyposażeniu odpowiednie zestawy do resuscytacji, odpowiednie torby PSPR-1, które zawierają właściwy do tego sprzęt, również tlen w butli, również worki samorozprężalne oraz cały zestaw innych urządzeń, które mogą wspomagać tą resuscytację. Tak więc są to osoby wykwalifikowane i przygotowane do działania w warunkach zatrzymania krążenia, które może wystąpić u każdego z nas.
My robimy te, my robimy te, my robimy te, my robimy te. My robimy te manewry tu, dwa, zeszła w dół, więc zejdź jeszcze raz. To ten ruch, który tak dobrze znasz, to dla klubów i dla ulic wszystkich nas. My robimy te manewry tu, dwa, zeszła w dół, więc zejdź jeszcze raz. To ten ruch, który tak dobrze znasz, to dla klubów i dla ulic, dla klubów i dla ulic. My robimy te manewry.